Cieszymy się z trzech punktów. Źle weszliśmy w mecz, ten wynik musieliśmy gonić. Zdobyliśmy pierwszą bramkę przed przerwą, więc myślę, że to też dało nam takiego kopa. I drugą zresztą chyba też, tak, z karnego, więc, więc schodziliśmy na przerwę z, no, z takim dobrym nastawieniem, no bo wygrywając. I w drugą połowę weszliśmy już dużo lepiej niż w pierwszą i widać było dużo akcji, dużo sytuacji. No niestety troszeczkę zawodziła skuteczność, natomiast finalnie tą trzecią bramkę zdobyliśmy i, i zamknęliśmy mecz. Przy czym też trzeba przyznać, że, że przeciwnik miał przy stanie dwa jeden dla nas rzut karny, którego nie wykorzystał i, i na to musimy być po prostu przygotowani i uważni, że, że takie sytuacje mogą się zdarzać, że przeciwnik te sytuacje będzie tworzył, a my musimy po prostu tych sytuacji unikać i tak, żebyśmy to my tylko tworzyli te sytuacje. Więc będziemy na pewno pracować nad tym, żeby, żeby gdzieś w tej obronie też, też troszeczkę lepiej się zachowywać.
No wystarczyło strzelić szybciej na trzy jeden, tam między innymi Mateusz Pajdak miał taką sytuację, która powinno, powinno to, to wpaść, no i nie byłoby tych nerwów do końca.
No zawsze tak jest, jeżeli jest tylko jedna bramka różnicy, to, to zespół, który goni te sytuacje gdzieś próbuje stwarzać i, i jest bardziej nastawiony ofensywnie. Zespół, który wygrywa, gdzieś tam spokojniej do tego podchodzi, ale też uważam, że my powinniśmy po prostu nawet wygrywając nie oddawać pola przeciwnikowi, tylko dalej grać tak jak chcemy, czyli ofensywnie i nie martwić się tym, że to jest jakby no mała przewaga i że gdzieś tam przeciwnik będzie dochodził do tych sytuacji, tylko dążyć do tego, żeby jak najszybciej tych kolejnych bramek kilka strzelić i zamykać mecz. Oczywiście wiadomo, że przeciwnik no też jest różnie dysponowany i to łatwo jest powiedzieć, a, a czasami trudniej po prostu wykonać.
Mhm, dzisiaj kilku zawodników nie weszło. Czy jutro zagrają w rezerwach, czy jednak y, zagrają cały mecz w środę w Wojewódzkim Pucharze Polski?
No na pewno ci młodsi zawodnicy jutro pomogą zespołowi rezerw. Ci starsi chcemy, żeby też grali w pucharze troszeczkę więcej w tym tygodniu. Natomiast być może częściowo też kogoś z tych starszych, bardziej doświadczonych zrzucimy, tak to określę, ale jeszcze będziemy dyskutować o tym w trakcie drogi powrotnej do domu.
Mhm.
Trenuje z wami napastnik, który może dołączyć w najbliższym czasie do Stomilu?
<laughs> Tak, trenuje z nami napastnik. Także no mam nadzieję, że, że ten transfer gdzieś uda się dopiąć w tym tygodniu. Zresztą też mocno liczę na to, że Niko Kontonis również ta sprawa jego transferu zostanie pozytywnie zakończona, bo, bo jest to zawodnik na pewno z fajną jakością, a, a czasami, no i przede wszystkim ma lewą nogę, więc, więc też to jest dla nas jakieś rozwiązanie. No bo dzisiaj Mateusz Jońca miał kartkę i też gdzieś troszeczkę podjęliśmy ryzyko, nie zmieniając go, ale, ale zachował chłodną głowę i fajnie też grał w pierwszej, w drugiej połowie, więc, więc myślę, że to jego doświadczenie też zaprocentowało.
Ten napastnik to jest taki zawodnik, który z miejsca wywalczy sobie miejsce w podstawowej jedenastce?
Czy z miejsca? Na pewno dostanie szansę. Też uważam, że, że powinien gdzieś pokazać tymi właśnie występami, jeżeli gdzieś zacznie troszeczkę później ten mecz z ławki, że powinien pokazać swoimi występami to, że to miejsce mu się należy, no bo to, że jest napastnikiem, to, to jedno, ale też no, musi po prostu udowodnić, że, że to jest ten napastnik, na którego my będziemy stawiać. Czyli musi po prostu wejść i strzelić bramkę. Zrobić robotę, o tak.